W tym wideo chcę z Wami pogadać o sposobach, trikach, które warto wypróbować, sprawdzić, przetestować na własnej skórze, aby bardziej cieszyć się z życia. I większość z tych trików stosuję, poznałem je dzięki innym youtuberom, książkom o tematyce rozwojowej, czy różnym artykułom, na które gdzieś tam się kiedyś natknąłem. Będzie to taki zbiór, moim zdaniem, rad łatwych do zrealizowania, a z drugiej strony pomocny i efektywny. Każdy z Was pewnie zna słowa z utworu bodajże zespołu Dżem. W życiu piękne są tylko chwile. I wiecie co? No chyba tak jest. Każdego dnia mamy pewną rutynę w naszym życiu. Czy to praca, a jak nie praca, to domowe obowiązki, a jak nie domowe obowiązki, to inne różne zobowiązania. Dlatego moja pierwsza rada jest taka, abyś zaczął planować swój dzień, a nawet kolejne tygodnie czy miesiące. I pomiędzy te takie, wiecie, standardowe obowiązki, które mamy każdego dnia, podorzucać czynności, które wiesz, że sprawią Ci przyjemność i po prostu są dla Ciebie dobre. Wiem o tym, że wiele osób nie lubi lub nie potrzebuje planować, ale ja mam tak, że jak sobie nie zorganizuję, nie zaplanuję mojego czasu wolnego, to na przykład spędzę wieczór przed telewizorem, albo zamówię jakieś jedzenie na wynos, albo zjem lody, tylko wiecie, nie tam jakąś miseczkę, tylko po prostu całe opakowanie lodów i pewnie przez małą sekundeczkę pomyślę, o jaki to super pomysł na wieczór. No ale jak już ta sekundeczka minie i pizza zniknie ze stołu, to będę żałował, że mój wieczór wyglądał tak, a nie inaczej. Jak sobie dobrze zaplanuję czas, zastanowię się nad moim planem dnia, mogę mieć w pewnym stopniu gwarancję, że w moim dniu będzie dużo pozytywnych, interesujących momentów. Lubię planować nie tylko mój kolejny dzień, ale także kolejne miesiące, dlatego że czasami na zrealizowanie niektórych pomysłów po prostu potrzeba trochę więcej czasu. Tak jak na przykład mój wyjazd na wakacje. Kocham Włochy, dlatego chciałem wybrać się na kilka dni i zobaczyć jak najwięcej, odwiedzić moje ulubione regiony, nacieszyć się słońcem i upałami, których raczej nie ma w Szkocji, zjeść przepyszne włoskie gelato. Dzięki temu, że miałem dobry plan, wakacje są bezstresowe i dodają mi dużo pozytywnej energii. Są także mniejsze rzeczy, które dodaję do mojego kalendarza, takie jak na przykład spacer po okolicy czy ładnych, wybranych miejscach. Dodam również, że nie wszystkie swoje pomysły musisz od razu dodawać do kalendarza i je zaplanować na jakiś określony termin. Możesz również sobie stworzyć dodatkową listę, taką listę rzeczy, którą chciałbyś zrobić kiedyś w przyszłości, jak nadarzy się okazja. I na przykład mój znajomy, on sobie stworzył listę z restauracjami, które chciałby kiedyś odwiedzić i za każdym razem jak się spotykamy, on <laughs> wyciąga tę swoją listę i wybieramy się do jakiegoś nowego miejsca, żeby przetestować i sprawdzić, czy rzeczywiście jest tak dobre, jak gdzieś tam było napisane. Ja jego pomysł trochę bardziej rozwinąłem i nie skupiłem się tylko na restauracjach, a stworzyłem sobie taką listę marzeń, bank pomysłów. Wpisuję tam wszystko, co chcę kiedyś w dosyć nieokreślonym czasie zrealizować. Na mojej liście znajdują się rzeczy bardzo realne do zrealizowania, na które po prostu nie miałem jeszcze czasu lub okazji. Listę regularnie przeglądam i jak planuję mój dzień i kolejne tygodnie, to gdzieś tam się zastanawiam, czy może byłoby realne dodać coś z tej listy do mojego kalendarza. Ten bank pomysłów może mieć różną formę, to może być po prostu lista, ale jeśli chcecie, możecie na przykład użyć tablicy korkowej i wieszać zdjęcia z pomysłami, żeby trochę lepiej zwizualizować sobie swoje plany. Bo o to w tym chodzi, aby to były rzeczy, które chcesz zrobić. I znowu wracając do tych wakacji we Włoszech, zawsze bardzo chciałem wrócić do Wenecji. Jak miałem chyba z 19 czy może 20 lat, pojechałem na taką krótką, kilkugodzinną wycieczkę. Już od tamtego czasu moim marzeniem było wrócić do Wenecji jeszcze raz, żeby pozachwycać się architekturą. No i bardzo się cieszę, że udało mi się to marzenie zrealizować. I tak tylko dopowiem, że osobny vlog z Wenecji znajdziecie na moim kanale. Każdy z nas dobrze wie, że spędzanie czasu na łonie natury jest dla nas dobre. Jest także mnóstwo badań na ten temat, które jasno wskazują, że życie w kontakcie z przyrodą wiąże się z mniejszym ryzykiem wystąpienia chorób układu krążenia, otyłości, cukrzycy, nagłych przypadków astmy lub w ogóle zaburzeń psychicznych czy depresji. Pojawiły się też jakiś czas temu kolejne badania, tym razem sporządzone przez brytyjskich naukowców, które wskazują, że powinny to być minimum 2 godziny tygodniowo na dworze. Tyle wystarczy, żeby cieszyć się dobrym zdrowiem i lepszym samopoczuciem. Oczywiście czym więcej, tym lepiej. Lekarze zachęcają na przykład do spacerów po lesie, twierdząc, że zmniejszają one stany lękowe. Kontakt z zielenią sprawia, że podnosi się nam poczucie własnej wartości, polepsza się nam humor. Co ciekawe, tworzone są też kolejne badania. One są na dosyć podobno jeszcze takim wczesnym etapie, jednak te wczesne wyniki wskazują, że przebywanie na łonie natury aktywizuje białka antyrakowe. Plusów spędzania czasu na łonie natury jest mnóstwo, dlatego warto zaplanować sobie kilka godzin tygodniowo na dworze <laughs> lub jak kto woli na polu. Spacer z rodziną albo ze znajomymi, samemu, jak tylko chcecie. Ważne, żeby odejść od ekranów, wstać z kanap i spędzić miło czas na łonie natury. Sam wiem po sobie, że spędzanie czasu poza domem ma na mnie ogromny wpływ. Za każdym razem wracam taki bardziej zrelaksowany, jakiś taki wypoczęty, mimo że na spacerach robię zazwyczaj gdzieś tak około 10 tysięcy kroków, ale dodaje mi to naprawdę sporego kopa energetycznego. Jest to również dobry sposób na oszczędzanie, no bo zamiast umówić się na lunch albo do pubu, bierze się kawę w rękę i spaceruje ze znajomymi. Nie trzeba wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, a można sobie na spokojnie porozmawiać, popodziwiać otaczającą naturę. No, same plusy.
Kolejna rada, aby być w życiu szczęśliwym, to po prostu się rozwijać. Gdy pracujesz nad sobą, zawsze pojawiają się jakieś nowe możliwości, nowe wyzwania, a życie staje się bardziej ciekawe i interesujące. Natomiast kiedy nas dopada rutyna, stajemy w miejscu na dłuższy czas, no to wiele rzeczy po prostu przestaje nas cieszyć. Ja lubię od czasu do czasu zadać sobie takie typowe, standardowe pytania coachingowe, na przykład gdzie jestem obecnie w moim życiu, co sprawia lub sprawiało mi radość, przyjemność, jak mogę to kontynuować lub jak mogę to przenieść na kolejny poziom zaawansowania. Dobrym przykładem z tego roku jest moja wyprawa rowerowa po Belgii i Holandii. Od zawsze lubiłem jeździć na rowerze, ale nigdy nie więcej niż 20 km, więc kiedy pojawiła się okazja, postanowiłem z niej skorzystać i przejechać na rowerach trasę z Brukseli do Amsterdamu i z powrotem. Mimo że nie było łatwo, były to wspaniałe wakacje, zwiedziłem dziesiątki przepięknych miejsc i zdecydowanie nie żałuję, że podjąłem się takiego wyzwania. Jeszcze do tego punktu chciałbym dodać, że warto stawiać sobie cele w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Cele, nazwijmy to małe, które są realne do zrealizowania w dosyć krótkim czasie, jak też te takie, które mogą zająć kilka lat, no ale mogą zdecydowanie zmienić Twoje życie na lepsze. Pamiętaj, żeby nigdy nie rezygnować z osiągnięcia celu tylko dlatego, że osiągnięcie go wymaga czasu, bo czas i tak upłynie. Porównując życie teraz do tego, jak na przykład wyglądało 20 czy 30 lat temu, nie wiem, czy się zgodzicie, ale moim zdaniem nastąpiła ogromna zmiana. Teraz wszystko dzieje się na szybko, prowadzimy dużo rozmów, jest praca, wiele różnych zadań, jakieś maile, wiadomości, a tu jeszcze obowiązki. Każdego dnia pędzimy, bo często jest tak, że liczba zaplanowanych zadań nas przerasta. Taki niekończący się maraton. I moim sposobem, jaki podpatrzyłem u innych youtuberów, jest cotygodniowa autorefleksja, a po niej jeszcze akcja. Nie jest to nic skomplikowanego, po prostu zawsze pod koniec tygodnia staram się przez chwilę w ciszy, na spokojnie, w domu albo na przykład na wieczornym spacerze przeanalizować, przemyśleć mój tydzień. Co poszło dobrze, co poszło nie tak, co powinienem zrobić lepiej, jakie błędy popełniłem, jakie z tego mogę wynieść wnioski na przyszłość. Wiele osób stosuje autorefleksję przed pójściem spać, jak już leżą w łóżku, i na początek mogę Wam polecić metodę 5 razy dlaczego. Zadaj sobie pytanie, dlaczego coś się stało w ciągu danego tygodnia i zastanów się, jak to na Ciebie wpłynęło, jak to można polepszyć lub jeśli to coś dobrego, jak to można rozwinąć. Pisanie pamiętnika też nie jest złym pomysłem, no znajdź metodę, która jest dla Ciebie najlepsza. Jakie korzyści zobaczyłem u siebie? Przede wszystkim mam taką większą kontrolę nad tym, jak toczy się Mój dzień. Wstaję rano i jestem pewniejszy siebie, bo mam pomysł na to, jak poradzić sobie z problemami dnia codziennego. Zaczynam ten dzień jakby trochę tak bardziej bezstresowo i również zauważyłem, że z czasem, już po takich kilku autorefleksjach, poruszam w mojej głowie coraz to różniejsze tematy. No ale muszę przyznać, że jeszcze w temacie autorefleksji jest dużo przede mną i jeszcze wydaje mi się, że dużo mogę poprawić na lepsze. No i jeszcze jedna ważna sugestia. Nie chodzi w tej autorefleksji o to, żeby przeanalizować swój dzień. Ważniejsze i to zdecydowanie ważniejsze są kroki, jakie podejmiesz, jakie działania, aby bardziej cieszyć się z życia. I też nie przesadzać z autorefleksją. Raz w tygodniu, a może nawet 5 najważniejszych tematów z miesiąca wystarczy. Aby twój dzień był udany, poranek musi być udany. Nagrałem cały osobny filmik o mojej porannej rutynie, więc jeśli Was ten temat interesuje, zachęcam do obejrzenia. Ale dzisiaj wspomnę o takiej jednej małej rzeczy, która znacznie polepszyła mój poranek. Stworzyłem sobie, słuchajcie, taką poranną playlistę, w której znajdują się moje ulubione, energetyczne piosenki. No i zamiast wstawać tak zwaną lewą nogą, to wstaję sobie z uśmiechem i jeszcze do tego organizując darmowy koncert sąsiadom od rana. I muzyka stymuluje uwalnianie dopaminy, czyli tak zwanego hormonu szczęścia. Dowiedli tego naukowcy z Uniwersytetu McGill w Kanadzie, a także na przykład chroni przed depresją, wzmacnia pamięć, działa nawet przeciwbólowo. No to co? Jakie piosenki znajdą się w waszej playliście? Na koniec rada chyba najbardziej oczywista z możliwych, ale chyba niestety często o tym zapominamy lub pomijamy siebie, swoje potrzeby przez brak czasu czy też jakieś inne priorytety. Każdy z nas wie, co znaczy zdrowy tryb życia, ale ja tak <laughs> może pokrótce przypomnę, aby jeść regularnie, najlepiej dużo warzyw, ograniczyć mięso, małe porcje bez nadwyżki kalorycznej, regularnie pić wodę, ćwiczyć, spacery wspomniane wcześniej są jak najbardziej ok, ale dodatkowe ćwiczenia na różne partie mięśni na pewno nie zaszkodzą. Dodatkowo oderwijcie wzrok od ekranów komputerów czy innych ekranów co jakiś czas. Pytajcie siebie, czy czegoś nie potrzebujecie. To wszystkie wskazówki, jakie na dzisiaj dla Was przygotowałem. Oczywiście to są tylko rady, sugestie, które na mnie bardzo dobrze podziałały, dlatego zdecydowałem się nimi z Wami podzielić. Jeśli czujecie, że te rady mają sens, koniecznie podajcie je dalej, będzie mi bardzo miło. Za dzisiaj natomiast bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego.